Skowron, Tomkowicz, Olbratowscy prezentują historię dla dorosłych.
Radiowcy bez cenzury, cześć, dzisiaj e, koło, historia koła.
Historia koła nawet.
A historię koła można opowiadać w kółko, jednakowoż należy ją zacząć od początku.
Tak. Ponieważ to właśnie początek jest miejscem, czy może lepiej powiedzieć punktem w czasoprzestrzeni, gdzie wszystko się zaczyna.
Otóż na początku był wodór.
Wodór, wodór był.
Wodór. Wodór był na początku. Po wielkim wybuchu wszechświat się rozszerzał i, i schładzał.
W kółko, tak?
I najpierw powstał najprostszy pierwiastek. Otóż właśnie wodór.
I to jest hmm. uwaga dla szczególarza, otóż wodór powstał w trzeciej minucie po wielkim wybuchu. Czyli trzy minuty nic, a po trzech minutach ciach tak.
A więc,
Wodór.
a więc szybko.
Szybciutko.
I był tam Pan Bóg. Pan Bóg i w opór wodoru.
Tak.
W opór wodoru. Gdzie był Pan, gdzie by Pan Bóg nie poszedł, tam był wodór.
I na początku nawet to Pana Boga bawiło. Bo to jest śmieszne, idziesz i jest wodór, prawda?
No. Tak.
Mm.
Ale po jakichś stu milionach lat trochę się zaczął tym nudzić jednak.
Mhm.
No bo istotnie przez pierwszych sto milionów lat we wszechświecie był tylko wodór.
Tylko.
Mm, mm, mm.
Tylko wodór. Jakby był jeszcze tlen, to by Bóg na przykład mógł mieć wodę i by sobie mógł popływać.
Ale przepraszam,
Albo pobiegać po wodzie, bo bogowie tak lubią.
No.
przepraszam, przepraszam, przepraszam. Czy my na pewno opowiadamy historię koła?
Uwierz mi, że tak, że tylko
No.
Tak?
trzeba zacząć od początku.
Aha.
I potem Bóg zaczął stwarzać inne pierwiastki, stworzył, bo po, potem powstały tak, ja tu mam zanotowane, żelazo, węgiel, tlen, azot, to
Mm. Mm.
Mm.
dało Panu Bogu mnóstwo frajdy, ale to na dłuższą sprawę, na dłuższą metę to też była nuda.
Tak, skracając, w końcu postanowił, że stworzy Adama i Ewę, zwłaszcza, że już wszystko miał.
Mm.
W sensie pierwiastki, a nawet miał glinę.
Tak. Z tych pierwiastków zrobiono.
Mhm. Tak, i zrobił Adama. E, a potem dorobił mu koleżankę, właśnie Ewę, naszą kochaną pra, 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 protobabcię.
I Adam i Ewa, i oni na samym początku zamieszkali w raju.
Mm?
Mm.
I, i Adam miał taką zabawę, dzięki temu byli bardzo blisko mm.
Tak.
wynalezienia koła, że lubił biegać dookoła drzewa i patrzeć, czy jest z przodu Ewa.
Tak. Tak.
Mm.
Tak się bawił.
A ona też goniła dookoła drzewa Adama właśnie, bo nie chciała być sama.
Tak. Z- zauważmy.
Dokładnie.
Dookoła gonili.
Dookoła.
Właśnie, dookoła.
Dookoła. Adam i Ewa latali w kółko.
Kółko.
W kółko. Oni krążyli. Czy,
Krążyli.
Mm.
czy zdawali sobie z tego wtedy sprawę?
Chyba nie, bo oni po kilku godzinach tej zabawy tak padli zdyszani na trawę pod tym drzewem i tak, tak się, i tak się śmiali perliście zdyszani.
Hmm?
A było to drzewo wiadomości dobrego i złego.
<laughs> Czyli zauważmy, że ludzkość mogła mieć koło od dawna,
No.
Mm.
ale nie. Przez pewną niedomyślność naszych przodków musieliśmy czekać aż do roku trzy i pół tysiąca przed naszą erą.
Ale nie. No.
Czyli dosyć długo.
Mm. Długo.
To znaczy, słuchajcie, na początku, tak jeśli chodzi o raj, Pan Bóg miał taki pomysł, Myślał przez chwilę, żeby dać może Adamowi i Ewie koło.
No. Żeby pchnąć sprawy w przód.
Tak.
Tak, tak, żeby Adam zbudował rower, by wozić Ewę na ramię, żeby to gidi bidi, żeby
No.
Ale w którymś momencie Pan Bóg mówi, że kurde, ja lubię
było.
Tak.
tego Adasia, po co ma sam budować rower? Ja mu sam zrobię ten rower.
Hmm.
I dał ludziom rower.
Mhm.
Mhm.
I żeby ludzie, widząc rower, w sensie Adam i Ewa, żeby zrozumieli, czym jest koło.
Hmm. Aha.
Bo tam jest zębatki, koło, przekładnia, łańcuch,
Tak myślał. Tak.
I zbudował.
piasta.
I zbudował, tak, rower, ale ukrył w samym czubku drzewa wiadomości y, dobrego i złego.
Rower.
A nawet na samym.
No.
No i tutaj najgorsze, że Ewa widziała y, jakby to drzewo, ale nie widziała roweru, tylko widziała jabłka.
Dokładnie.
Jabłka i jak w końcu jedno zerwała, zjadła i dała gryza Adasiowi, to wtedy Pan Bóg zabrał im rower.
Za karę.
I no. Powiedział, że już nie będzie roweru.
A tak. Czy wiemy, yy, czy wiemy dziś, co to było za drzewo?
Wiemy, to była akazana.
No.
Bo przecież oni jedli owoc z akazany.
Tak.
Tak, akazana.
Zakazany.
Bardzo, bardzo, tak.
To jest coś takiego jak papaja, tylko że zupełnie inne.
Tak.
Dokładnie.
To jest,
Ta sama rodzina owocowatych.
Czy tak było, jak mówimy? Tak, inaczej przecież byśmy tego nie mówili, prawda?
dokładnie.
W każdym razie pokazaliśmy wam, że już jest.
Jest coś takiego jak research.
No.
No.
No już na samym początku sprawa koła przeszła ludzkości koło nosa.
Mhm.
Hmm.
Żart taki, koło, koło, koło nosa.
Mhm.
I ja dam jeszcze jeden żart, że wiele razy historia Ziemi musiała zatoczyć koło.
Mhm.
<laughs> Taki żarcik.
Na przykład wokół Słońca.
Tak, zanim koło weszło na stałe do dziedzictwa ludzkości.
Jak mówiliśmy, w każdym razie koło pojawiło się w, w, w historii człowieka dosyć późno.
Właśnie, bo jak zeszliśmy z drzew, e, a jak wiemy, nie każdy powinien był zejść.
Część powinna była
No nie każdy.
Tak.
zostać.
To zaczął coś człowiek wynajdywać.
Tak.
Najpierw to były robaki w ziemi, korzonki, coś,
Kamyk ładny taki.
No ale wiadomo, że nie o takie wynalazki nam chodzi, nie?
tak, coś takiego. Mhm.
Zanim człowiek wynalazł koło, tysiące lat wcześniej wynaleziono igły do szycia, yy, tkaniny, liny, yy, plecionkarstwo, łodzie, a nawet, a nawet flet.
Tak. Nawet plecionkarstwo. Flet.
I patrzcie, jacy niesamowici byli ci nasi protoplaści przodkowie.
No.
Płytkowie, tak.
Tak.
Nie mieli koła, a już, a już im się zachciewało granie na flecie.
Tak, a mieli flet. No.
Niesamowite.
No.
No, no.
Stąd się wiedziemy.
No tak się potoczyła e, nasza historia ludzkości,
Tak.
Tak.
prawda? Ale warto tu zaznaczyć, że koła jako takiego w, w naturze w zasadzie nie ma.
Nie ma.
Nie ma się na czym wzorować, czyli że koło było w pełni wynalazkiem człowieka.
No. W przeciwieństwie do wideł.
Do wideł, gdzie to rozwidlona gałąź była, no.
No.
Dokładnie.
Tak było, tak.
I inspiracją do wynalezienia koła nie była natura.
Czyli my ludzie wymyśliliśmy to od początku do końca, czyli wybiliśmy się na samodzielność w kwestii wynalazczości.
Hmm. Hmm.
No dokładnie.
Tak, tak.
Z tego, co wiemy, słuchajcie, najstarsze koło odkryli archeolodzy, a nawet
No.
Hmm.
archeologowie na Słowenii w okolicach Lublany.
Hmm.
No.
No i było to koło sprzed ponad pięciu tysięcy lat. Jest to, jest to koło drewniane o promieniu siedemdziesięciu centymetrów i ma jak to, <laughs> jak to koło około pięć centymetrów grubości.
To dużo. Z czego je wykonano? Czy wiemy?
No wykonane jest z drewna, tak, jesionu i dębu.
Z drewna.
To czyli twarde.
Dotychca, dotychczas za najstarsze koła uważano e, koła znalezione w Szwajcarii i w Niemczech.
No.
Ale nieprawda.
Ale jak się okazuje, były to błędne koła.
Tak.
Dlatego, że to słowiańskie koło, koło, koło jest od nich starsze.
Mm.
Starsze, no właśnie.
Czyli było wcześniej.
Tak. Jest to...
Jest to trochę, jest to koło zębate, dlatego, że jest nadgryzione zębem czasu.
Mm. Tak.
Choć nie należy najnowszego, najstarszego koła traktować z lekceważeniem.
Nie.
Nie. To jednak należy przyznać, że znalezienie tego koła to żadna sensacja, bo my Polacy, my też nie mamy się czego wstydzić, bo znamy, znany jest taki przypadek obywatela, który znalazł dwa koła i się upił.
Mhm. Aha, miał za co.
Zna, znany, a z
Tak.
No.
kolei, a z kolei kiedyś innemu obywatelowi, to ja pamiętam, to skradziono cztery koła i kołpaki do tego.
No.
I też się
No, no.
No.
upił.
Tak.
Tak.
A dodatkowo jeden gajowy odnalazł kiedyś ukryte w lesie, w krzakach, całe koło łowieckie, które balowało z kołem gospodyń.
No. No.
Także koło kołem, to jest ważne, ale my, radiowcy bez cenzury, my czekamy na odkrycie najstarszego kwadratu,
Koło kołem, ko, koło koła.
Tak.
bo koło to widzicie.
Właśnie, bo może najstarszy kwadrat z najstarszym kołem rzucą nieco światła na problem kwadratury koła. Jest to zadanie takie geometryczne polegające na wykreśleniu kwadratu o polu równym powierzchni danego koła.
Fajne. No.
No.
Tak.
Znaczy jeden matematyk już był i on nawet udowodnił, że tego można dokonać za pomocą cyrk, cyrkla i linijki.
Nie można dokonać. Nie da się.
Że się nie da.
Nie da się tego
Nie da się.
On właśnie udowodnił, że się
wykonać. No.
Nie da.
nie da.
Dokonać
Bo, bo,
Taki był.
za pomocą tylko linijki.
bo trzeba mieć jeszcze ekierkę i dużo szczęścia oraz odrobinę szaleństwa,
Dokładnie.
No.
żeby to zrobić. Dokonać tego.
Dlatego teraz z okazji historii koła i wspomnieniu kwadratu chcielibyśmy wyjść taką pewną inicjatywą radiowców bez cenzury, prawda?
Tak, otóż mianowicie, słuchajcie, żeby podać powierzchnię koła, no to używamy centymetrów kwadrat,
Hmm? Kwadratowy.
Tak.
kwadratowych, prawda? Więc my proponujemy, żeby uczcić jakoś koło,
Tak.
Hmm?
które ma jakiś tam wkład swój w rozwój ludzkości i żeby było sprawiedliwie, to zacznijmy podawać powierzchnię kwadratu w zaokrągleniu.
Bardzo tak.
Widzisz?
Jak wyślemy petycję, to się podpisujcie.
I to by na przykład było pi razy drzwi. I ci masz taki wzór i ci wychodzi.
W zaokrągleniu.
Zaokrąglenie.
Także prosimy, jeśli są jakieś granty na to, to my podajemy numer konta pięćdziesiąt, jedenaście, dziewięćdziesiąt.
zero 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 jeden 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 dwadzieścia trzy.
<laughs> Dobra. Słuchajcie, nie, teraz przejdźmy do koła.
Podajesz PESEL taty, co?
Tak. Słuchajcie.
Bo z tego, z tej okazji się tutaj spotkaliśmy.
Słuchajcie, bo to było tak. Koło dopiero raczkowało, jeżeli koło może raczkować, ale dla potrzeb dyskusji
No. Może.
No tak się zwolna toczyło, nabierało
uznajmy, że tak.
No.
rozpędu.
Czyli koło dopiero raczkowało, kiedy wzięli się za niego Sumerowie.
A Sumerowie to jest nie byle kto, dlatego że to jest jedna z najstarszych cywilizacji w Mezopotamii, to jest na
Mm.
Mm.
Bliskim Wschodzie, w odróżnieniu od
Mm.
Tak.
Dalekiego Wschodu, ale nie tak Bliskim Wschodzie jak na przykład Rzeszów.
Mm. Mm.
Nie.
Nie, nie, nie.
To tak bliski nie. I ci Sumerowie, oni odegrali bardzo ważną rolę w wynalezieniu i w późniejszym rozwoju koła.
Tak, ich wkład w ten przełomowy wynalazek miał ogromne znaczenie dla dalszego rozwoju transportu, rolnictwa i technologii wojskowej.
Technologii wojskowej,
Wojskowej.
No, już wtedy, u Sumerów.
to czekajcie, bo to można dojść do takiego wniosku, że gdyby nie Sumerowie, to nie mielibyśmy czołgów.
No.
To może oni niepotrzebnie się tam sprężali z tym kołem, z tym
Można.
Może, ale też zauważmy, że u zarania ludzkości koło miało zdecydowanie charakter pokojowy.
zastosowaniem. Mhm.
To nie było tak, że rydwany, czołgi i ten tylko pokojowy.
Aha, no tak, tak, że, że, że Sumerowie nie od razu wpadli, jak używać koła tak naprawdę, bo na początku jeden su- Sumer, dobrze mówię,
Mhm. No.
Sumeryjczyk, no.
Sumer, chciał sobie zrobić sztangę do ćwiczeń siłowych
Sumerianin.
Mhm.
i po obu stronach tyki przymocował sobie takie kamienne koła.
Tak.
Ale mu się ta sztanga normalnie zsunęła z pagórka, bo to było na pagórku, na którym mocował i potoczyła się w dół.
Tak, tak. Tak.
No.
Stoczyła się.
Co, co tego w Sumera pewnie wkurzyło.
Tak.
Maksymalnie, stary, bo to jest, wiesz.
Pewnie go wkurzyło.
Ale się nie poddał.
No.
I do następnej tyki przymocował kwadratowe kamienie i mu się sztanga nie zsuwała z pagórka. I radośnie zanucił sobie najstarszą sumeryjską pieśń, będącą hymnem Sumerów, Summertime.
To śmieszny żart odcinka.
Summertime, bidi, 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 summertime.
Jeżeli ktoś ogląda nasz podcast i słucha dla żartu odcinka, to dalej już nie musi.
Mhm.
Yy, czyli on tym samym stracił szansę na bycie konstruktorem pierwszej świadomej ośki z kołami.
Mhm. Tak.
Stracił.
Mm.
Natomiast słuchajcie, najwcześniejsze dowody na użycie koła w dziejach ludzkości pochodzą właśnie z Sumeru i są datowane na rok około trzy i pół tysiąca P N E, czyli przed Chrystusem.
Mm.
No.
I pierwsze zastosowanie koła to było koło garncarskie.
Tak, dzięki czemu Sumerowie mogli lepić całkiem przyzwoite garnki, kubki i inne naczynia typu garnek.
Czyli znaczy, że było z czego pić.
Było.
Było, i one były okrągłe, na tym kole utoczone.
Mhm.
Nie, bo wcześniej mieli tylko kwadratowe wszyscy rzeczy.
Tak.
Albo nieregularne.
No. A to się wtedy niewygodnie z tego pije.
Udziabane tak.
No.
Albo tam na
Udziabane.
I teraz ja mam tutaj wynotowane.
przykład coś.
pięćset lat później po kole garncarskim Sumerowie dokonali przełomowego kroku w temacie koła.
Czyli przez pięćset lat to były tylko do, do, służyło do produkcji garnków.
No.
No i tak. A oni potem to pięćset lat później, jeden mówi, a może zastosujemy to w transporcie.
I po prostu zaczęli montować koła na osiach.
Ośkach.
Tak.
Czyli to, co tamten Sumer zrobił wcześniej, tylko nie wiedział, że ten.
Tamten Sumer przegapił, to oni to zrobili pięćset lat później.
No, tak.
Co doprowadziło do powstania pierwszych wozów. Prawda?
Mm.
Były to proste pojazdy wykonane z drewna.
Były to, tu nie będzie niespodzianki, takie no.
Mhm.
łady sumary.
Tak.
Takie.
I, I tutaj prawie cztery tysiące lat później w Związku Radzieckim skonstruowano łady Samary, ale one były na podobnym poziomie <laughs> technologicznym co drewniane wozy Sumerów, więc jakby tutaj
Nie? Sumerów, te, te, te łady Sumery.
Ale czas płynął i z czasem Sumerowie zaczęli też wykorzystywać koło w, w pojazdach wojskowych.
Tak.
A. Do wojny to służyło też, bo uznali,
Mm.
typu rydwan, typu
że to dobrze.
I słuchajcie, na,
coś tam, tak?
Rydwan typu.
najwcześniejsze sumeryjskie rydwany były jeszcze stosunkowo prymitywne. Miały cztery masywne, pełne koła i były stosunkowo wolne.
I musiały tak gonić piechotę, co też troszeczkę było mało praktyczne.
Tak, ale warto tu uświadomić sobie, że te wolne czterokołowe rydwany sumeryjskie to były, były właśnie, to byli protoplaści czołgów.
Tak.
Nie powiedziałbyś, bo tam nie było gąsienic, nie
Mm.
No.
Ale nie, ale już...
było wieżyczki, nie byłoby Janka i Gustlika, ale już tak coś w tym kierunku
Tak, tak. tak coś, coś
Już
szło.
tam, tak.
No.
ciągnęło czołgiem.
Tak.
No. Także tak.
Jednak już w późniejszym okresie pojawiły się lżejsze modele, modele z dwoma kołami. Two, two wheels.
Two, two wheels.
Tak, co, two wheelsy tak zwane.
No.
Co umożliwiło ich szybsze poruszanie się na polu bitwy.
I to wtedy już piechota musiała gonić rydwany. To nie,
Tak, tak,
Aha,
że rydwan piechotę,
tak, tak.
tak.
nie, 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 nie. I kierowca rydwanu darł się radośnie do piechoty.
Mm.
Juhu! Tak krzyczał.
No.
Patafiany, bo to pochodzi z sumeryjskiego języka, oznacza wolno poruszającego się Sumera.
Tak. No.
Patafiany, gońcie mnie jak potraficie.
Gdzie, tak.
Tak krzyczał.
W każdym razie, no tak było, nie?
No.
Tak, no już...
A wkład Sumerów w rozwój koła był fundamentalny dla dalszego postępu cywilizacji.
Właśnie. Wy,
Gdyby nie to, to nie wiem co.
No.
no, nie wynalezienie koła garncarskiego, wozów transportowych, rydwanów wojennych stało się podstawą do wielu późniejszych wynalazków.
Tak.
Takich jak wspomniane choćby koło gospodyń wie- wiejskich. Ale nie, nie koniec na tym.
Tak. A Kołobrzeg?
Kołobrzeg, kołotko, prawda?
Brzeg. Łódko.
Ko-
Kółko fotograficzne w, w Młodzieżowym Domu Kultury.
no.
A więc to nie to i tamto, tylko to ho, ho, ho.
Oho,
To...
No.
właśnie. I to jest dobre
No.
I tego wszystkiego by nie było, gdyby nie Sumerowie.
podsumowanie Sumerów. Tak.
Ale wracając do transportu. Koła zdecydowanie y, transport ułatwiają.
O tak.
Dokładnie.
No, tak.
Mało.
Bo mało tego, wiele biznesów, na przykład handlujących oponami, mogłoby upaść, bo nie byłoby na co tych opon zakładać.
Mm. Mm. Tak.
Dokładnie.
No.
Pytanie tutaj, co skłoniło pierwszych ludzi do zastanawiania się nad tym, że koło może się w transporcie przydać? I wiesz, jak na to wpadli?
No.
Otóż pnie drzew. Pnie drzew.
Pnie drzew.
No.
Ja tak, widziałem to w filmach o starożytnym Egipcie.
Tak.
Co ciekawe, filmy były w kolorze, co może sugerować, że już wtedy były kolorowe kamery.
No.
Otóż uwaga, ci Egipcjanie jak budowali piramidy,
Mhm.
Mm.
to oni zauważyli, że jak się bryły toczyły na kilku pniach, w
Mhm.
Tak, tak.
takich protokołach, to to ułatwiało pracę.
Tak, i ten z, z końca brał pień naprzód i tak w
Tak.
Tak, tak. I po robocie, i po robocie mniej łupie w krzyżu.
kółko, w kółko, w kółko.
To też było istotne.
Tak.
A swoją drogą, patrzcie, to było jeszcze przed Jezusem. I, i teraz pytanie, czy wtedy ich upało w krzyżu, czy na przykład w oku Ra? To, to jest temat na zupełnie inny odcinek.
Mhm.
I kiedyś o tym opowiemy, wyglądajcie naszych odcinków
No, tak.
No.
O okurze opowiemy.
w ciekawych miejscach w internecie.
No.
W każdym razie jak Egipcjanie wytaczyli, wyczaili, jak z boku wyglądają pnie drzew, że to jest taki mniej więcej okrąg, prawda?
Mhm.
Mhm.
I że się obracają, to oni zaczęli tworzyć takie, łączyć wielkie, gładkie, grube drewniane deski, tylko że tym, z tym się strasznie źle skręcało, jak to
Mhm.
Mhm.
było tak połączone ze sobą.
Szczególnie jeśli deski nie były okrągłe.
To wtedy
To
Wow.
maksymalnie źle to...
wtedy źle. Znaczy, można było coś przewieźć, ale tylko po prostej.
Mhm.
W sensie nie... Kierownicy to to jeszcze nie miało.
A, to kierownica dopiero miała nadejść, to w ogóle
No.
Tak.
temat na oddzielny podcast.
Więc jak, jak, jak wiozłeś coś z Warszawy, na przykład do Przasnysza, pięknego, pozdrawiamy, kamienie na piramidę wiozłeś do tego
To tak. To jest po prostej.
Bo, bo mogłeś.
Przasnysza,
Słynne przasnyszskie piramidy.
to zawiozłeś.
Tak, bo to jest po prostej.
Tak, ale na Gdańsk nie było jak skręcić.
No.
I dlatego tak gdzieś mniej więcej około roku dwutysięcznego przed Chrystusem stworzono koła szprychowe, które były znacznie lżejsze niż te takie
O.
Mm.
deskowe, te pierwsze.
Przy czym zauważmy, że do pierwszego roweru mamy jeszcze bardzo daleko.
O, był mały epizod w raju, o czym wiecie, ale to bardzo daleko jeszcze.
Ho, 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 ho.
I tu ciekawostka historyczna.
Jeśli się zastanawialiście kiedyś, kiedy wymyślono pierwszy rower, to uwaga, pierwszy rower to jest druga połowa y, osiemnastego wieku dopiero.
Mhm.
Czyli my tu w Polsce powstania, walka narodowo-wyzwoleńcza, a tam sobie jakiś gościu rower stworzył.
Tak.
Czyli rower jest młodszy od leta o tysiące, tysiące lat.
Nie wiem, czy wy to rozumiecie, do osiemnastego wieku, do drugiej połowy nikt w, z ludzi nie jeździł na rowerze.
Dokładnie.
Tak. Mało tego, wszyscy producenci dzwonków rowerowych bardzo cienko przędli,
A wiesz, jak dzieci,
Tak.
bo nie było gdzie przymocować.
dzieci tych producentów jak po prostu umierały z głodu.
Głodowali.
Mhm.
Więc ja tutaj mam wynotowane. Francuski hrabia stworzył prototyp roweru, tylko nie można było nim sterować.
Mhm.
Tak, i stąd te słynne takie rozmowy. O, masz rower, gdzie jedziesz? E, nie wiem, powiem ci, jak dojadę.
Ale najlepsze jest to, że na przykład w Imperium Majów znano koło.
Mhm.
No.
Znano koło, ale zamiast do transportu wykorzystywano je w zabawkach dla dzieci.
To jeszcze to jest.
Aha, że weź se tu mały Maju potocz.
I żaden maj nie połączył kropek, że to mogą być zabawki dla dużych ludzi?
Wiesz co, nawet może i łączyli.
No.
Nawet może i łączyli, tylko nie wykorzystywali praktycznie, bo nie mieli, bo, nie, bo oni nie mieli dużych zwierząt pociągowych, bo w górach mieszkali.
Aha.
Na przykład typu koń.
A, bo widzisz, bo to trzeba było jeszcze wynaleźć konia.
A
A to
No tak.
tak.
nie są takie proste rzeczy, bo koń, to jest y, bardzo ważna informacja, wydaje mi się, dla szczególarzy, jest dużo bardziej skomplikowany jednak niż koło.
Nie. Tak.
No, szczególnie jeśli chodzi o kształt, bo jest dużo bardziej e, koń, jest dużo bardziej koniowaty od koła.
Tak.
Chyba nawet jak się zwinie w kłębek, to, to, to jest taki...
Tak.
A na przykład zauważcie, że koło nie ma pyska.
Tak.
A to jednak jest duży brak.
A bo czy kiedyś ktoś słyszał, żeby koło rżało? No, no. Zastanówcie się i powiedzcie nam, ale tak szczerze.
No chyba, żeby to by było koło gospodyń wiejskich, jak jej e, koło łowieckie dowcip opowiedziano.
Taki, ja kiedyś byłem na weselu i tam ciotki rżały i to było tak, jaki jest najszybszy ptak na świecie?
No.
Ptak geparda i wszystkie takie ciotki, <laughs> to właśnie rżało wtedy to koło.
No. I tak właśnie rży też koło gospodyń wiejskich.
Wiecie to.
No i tak, na razie zostawmy to może.
No. To dobrze, to to zostawmy.
Czyli, nie, czyli opłaca się słuchać e, historii tak. dla dorosłych, bo dzięki temu wiecie więcej niż ludzie, którzy nas nie słuchają.
No dobra, ale przejdźmy do najważniejszego. Czym jest koło?
Mhm.
Wyjaśnijmy to, żebyśmy wiedzieli, o czym mówimy od kilkunastu minut.
Tak, dlatego, że zauważcie, że dzisiaj wszyscy się rodzimy, przychodzimy na świat,
No.
Mhm.
a wszędzie są koła.
Tak.
Wszędzie.
Wszędzie.
I łykamy to, że świat stoi na kole, jak pelikany.
Tak.
A, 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 a nie zawsze tak było.
Nie ludzie kochali, śmiali się, rodzili, żyli, dorastali, płakali w deszczu,
Mm. Płakali nawet. No.
No.
umierali w końcu, nie wiedząc, jak wygląda koło, nie, nie widząc na oczy nigdy niczego okrągłego.
Może poza słońcem.
Ale poza słońcem nic.
Nic, nic. I oczami innych ludzi.
No, poza słońcem i oczami innych ludzi, no to nie widzieli niczego okrągłego.
I beretem żony widzianym z góry.
Tak.
Poza słońcem, oczami i beretem żony nie widzieli niczego okrągłego.
No. No.
Poza słońcem, oczami, beretem nic.
Nie nic, ale to jest dlatego, że wtedy lista rzeczy takich naprawdę okrągłych była maksymalnie krótka w tamtych
Nic, nic. Bardzo.
Dobra, to przeskoczmy kilka tysiącleci i odpowiedzmy na pytanie, czym jest koło?
czasach.
Koło.
Jestem przygotowany, skupcie się, notujcie.
Proszę.
Proszę bardzo.
W sensie praktycznym koło jako artefakt mechaniczny to autonomiczny element konstrukcyjny o geometrii rotacyjnej, Zaprojektowany do minimalizacji tarcia podczas translacji po powierzchni przy pomocy osi obrotu lub też i łożyska.
No. A po polsku potrafisz,
Mm.
Tak? To było po polsku.
czy...
No.
Ale to, bo to był sens praktyczny.
A, fajnie.
Posłuchajcie zaraz, czym jest koło geometrycznie.
No.
Stanowi euklidesowy zbiór punktów płaszczyzny, których odległość od wyróżnionego punktu zwanego środkiem jest nie większa, nie większa niż ujemna wartość liczbowa R zwana promieniem.
Mhm.
O to, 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 to.
Wspaniale, wspaniale. A możesz bardziej po polsku?
Koło zawiera w sobie zarówno punkty należące do jego brzegu, czyli okręgu, definiowanego jako zbiór punktów oddalonych od środka koła dokładnie o promień R, jak i punkty należące do jego wnętrza, czyli spełniające warunek nierówności mniejsze niż R.
Mhm. Dokładnie. I od razu łatwiej nam rozmawiać o kole.
Kole.
Po prostu widzimy je.
Wiesz, wiesz o czym jest ten odcinek, po co tak?
Widzimy.
Po co, po co oglądasz i słuchasz tego podcastu jeden z drugim?
Widzimy. No, fajnie, no.
Ale czegoś mi tu brakuje jeszcze.
Dlatego, że trzeba
No.
Mm.
na okręgu narysowanym przez punkty leżące od środka w długości R nałożyć gumę,
To o czym mówiłeś, no?
Gumę.
gumę, a w punktach spełniających warunek nierówności mniejszy niż R na przykład dać szprychy. I ciach, już masz koło gotowe.
Mm.
A w środku yy,
Dziękujemy, Przemku, że nam to tak pięknie rozrysowałeś.
oś.
A, a dalej mi czegoś brakuje.
Kuźwa, no to w tych punktach takich, gdzie odległość od środka jest bliska zeru,
Aha.
Mm.
czyli blisko środka koła jesteśmy,
No.
Mm.
tam należy, tam montujemy piastę.
Mm.
To jest element taki, bo tam montuje się wał albo oś.
Aha.
To tu jest.
Piastów.
Aha, i, a, a właśnie, w ten y, płynny sposób możemy przejść do rządzącej Polską dynastii Piastów.
R równa się prawie zero. Do piastów przechodzimy.
Oraz, oraz jej założyciela, Piasta, i tutaj uwaga, koło dzieja.
Bo gościu wyrabiał koła.
Mm.
No, no.
Kołodziej.
Wyrabiał koło
Do wozów.
Do wozów.
do wozów na przykład.
Mm.
No bo do, do czego miał wtedy wyrabiać koła?
Znaczy tak, tak mówią jedni.
Mm.
E, drudzy mówią, że go w kołodziejstwo ubrali kronikarze, że tak naprawdę Piast wzięło się od piastowania, że Piast, Piastun.
Mm. Piastun, czyli on piastował stanowisko, tak?
Piastowe. Ale są też badacze, którzy mówią, że piast oznaczało pięść.
Hmm?
Mhm.
Co by nawet brzmiało dobrze. Piast, pięść.
E, lepiej by brzmiało, no.
No, tak, bo on był, uwaga, Piast Chościskowic, czyli, czyli pięść, syn chwostka,
Cho- Chościskowic.
Chościska.
chościska, co oznacza osobę o długich, wypielęgnowanych włosach.
Pięść z chościska. No i widzicie, i kliknęliście sobie, żeby sobie posłuchać o kole,
No.
Hmm.
prawda?
No.
A przy okazji dowiecie się sporo o imionach władców piastowskich Polski, prawda?
Hmm.
No.
I to jest właśnie ten cenny, edukacyjny komponent historii dla dorosłych, który ubogaca, ale i zaskakuje.
Co jest wartością, co jest wartością, której w innych podcastach nie uświadczysz.
Mm. Mm.
Włączcie sobie jakiś, szybko wrócicie do nas, bo tam tak nie jest.
E, I oczywiście teraz Może zajmiemy się definicją koła, ale w takim ujęciu ontologiczno-epistemologicznym.
O właśnie, o właśnie.
Czyli chcemy wam wyjaśnić istotę samego koła jako takiego.
Mhm.
Tak.
Mhm.
To nas zostawiliśmy na koniec, bo to jest tylko dla wytrwałych widzów.
Bo koło, koło to jest coś więcej niż wujek kopiący w opony podczas oględzin golfa przed kupnem.
Właśnie. Tak.
Czymże zatem, czymże zatem jest koło?
To jest coś więcej.
Mhm.
No. Czymże?
No, czymże?
Koło jest nie tylko formą
Mhm.
Mm.
okrągłą koła, jest również przesłaniem.
Tak.
Po pierwsze, koło to jest uniwersalny, międzykulturowy kod kulturowy.
I dlatego chcemy wam to prosto po prostu wytłumaczyć.
Tak. Mhm. Bo tak, bo, bo koło to jest jakby, ono jest ideogramem bytu.
Tak.
Ideogramem bytu, który nie potrzebuje początku, by istnieć i nie potrzebuje celu, by trwać.
Mm. No. Dobra, koniec teorii, tak?
Hmm.
Pora na coś namacalnego o kole.
Otóż koło to jest figura.
Tak.
Nie tylko geometryczna, ale również i ontologiczna, i symboliczna.
Mhm.
To jest archetyp formy absolutnej.
Formy, która, tak. której istota przekracza materialność i zabiera nas na wycieczkę w domenę czystych idei.
Dlatego, że izotropowa struktura koła
Mhm.
Mhm.
czyni je jednym z najbardziej uniwersalnych symboli ludzkiego myślenia.
Aha.
Zarówno w sferze racjonalnej,
Tak.
Mhm.
jak i w sferze duchowej.
Mhm.
Więc skoro już wiemy, czym jest koło, przejdźmy do konkretów.
Dobrze, zanim to zrobimy, dodam jedynie, pozwolicie, że, że w kontekście epistemologicznym koło reprezentuje nieustanny ruch poznania.
No, no, no. A tak, bo to jest taki swoisty taki cykl pytań-odpowiedzi.
Tak, tak.
To są tezy, antytezy. Od tezy do antytezy, od tezy do antytezy, które niczym obracające się ramiona dialektyki
Mm.
Mhm.
powracają do punktu wyjścia, ale zawsze z nową jakością.
Mm.
Mhm.
Mm.
Zawsze.
Tak.
A metafizycznie rzecz ujmując, że tu dodam jeszcze, koło to model wszechrzeczy.
Nie inaczej.
Mhm.
I teraz, skoro to już wiemy, przejdźmy do konkretów na temat koła.
Tak, oczywiście, że tak, dlatego, że koło symbolizuje ideę, ideę boskiego ładu,
Tak.
Mhm.
którego istota podporządkowana jest w zasadzie y, równowadze, a jednocześnie powtarzalności,
Mhm.
Właśnie, bo koło, koło nie dąży.
stałości, ruchomości. Gdzie początek, gdzie koniec? Nie.
Nie.
Koło nie dąży, lecz krąży. Koło nie zdobywa, lecz ogarnia.
Nie posiada kierunku, koło implikuje możliwość, opcję każdego kierunku jednocześnie w tym samym momencie.
I poznania tego kierunku.
Dokładnie.
Wspaniałe.
Mhm, mhm.
Przejdźmy do konkretów.
No właśnie, jego forma,
Forma koła.
Ta koli
tak,
Forma koła.
kolistość.
kolistość, pozbawiona początku i końca, prawda, sprawia, że koło to metafora wiecznego powrotu, jak mawiał to Nietzsche, jako struktury bytu.
Mm. Tak. Mm. Tak.
Zurück dodawał, czyli takiego powrotu.
Struktury, tak.
Cyr.
Chodzi o byt, chodzi o byt, który nie tylko nie postępuje liniowo, on krąży, on zatacza wciąż nowe, choć pozornie identyczne orbity.
Mm.
Ale różne.
Po prostu.
Więc...
Bo nigdy, nigdy tak nigdy nie wchodzi się do tej samej wody, tak nigdy nie wchodzi się na tę samą orbitę.
Dobra.
Nie wejdziesz też w dwa razy na to samo koło.
Mm.
Słuchajcie, skoro mamy pewne tematy już zdefiniowane, przechodzimy do Adremu. Yy,
No.
Mam dobry cytat.
koło... No, słucham.
Koło jest jak Królestwo Niebieskie.
O.
Bez początku i bez końca.
Tak.
Ten, kto podąża jego torem, wraca do siebie, lecz już odmieniony.
Hmm.
Błogosławieni, którzy toczą je nie dla własnej chwały. Tak powiedziałby Pan Jezus.
Gdyby tylko się zajmował takimi sprawami.
No, prawami.
Je- Jezus to by tak powiedział.
Tak.
No.
Następny cytat. Prawdziwe koło nie toczy się siłą przemocy, lecz napędzane jest cierpliwością, pokorą i nieustępliwą miłością do prawdy.
Nieustępliwą.
Mm.
Wtórował temu, e, wtórowałby temu Panu Jezusowi Mahatma Gandhi.
Tak. Tak. Gdyby zajmował się tylko takimi sprawami.
Wtórował. Tylko kołem. Koło symbolizuje samowystarczalność i duchową wolność.
Mm.
Dodałby.
Dodałby Mahatma Gandhi, gdyby mu się chciało.
Dodałby, tak. A na przykład taki Dalaj Lama co by powiedział?
On powiedziałby, tu też mam cytat.
Mm. Gdyby zajmował się takimi sprawami.
Koło toczy się powoli, w ciszy.
Mm.
Z każdym obrotem przynosi naukę, że droga do oświecenia nie polega na zatrzymaniu ruchu, lecz na zrozumieniu jego istoty.
Hmm.
I, i, i to?
Istoty. Mhm.
Istoty.
Tak, bo Dalaj Lama tak zaciągał.
Słusznie.
No, taki inny miał akcent.
Mhm.
Gdy próbujesz zatrzymać koło, cierpisz.
Mhm.
Daj mu się kręcić, tak by powiedział.
No właśnie. Ja chciałem, jak zatrzymasz koło cierpisz, bo jak ci najedzie na rękę, to może paluchy połamać, nie?
Tak. I tyle.
Albo coś.
Patrzcie, i teraz i chyba dzięki temu o kole wiecie już wszystko.
Tak, i gdy, wy, gdy wyłączycie dziś internet i spojrzycie gdzieś na jakieś koło,
Albo nawet więcej.
Co spójrzcie, no coś będzie, no.
Mhm.
to pomyślcie sobie, o ja, ale coś.
Tak sobie pomyślcie.
Mhm.
Polecają radiowcy bez cenzury. Jacek Tomkowicz
Tomasz Olbratowski.
I Przemysław o dżinsowych oczach.
i Janek Olbratowski współpracujący z nami przy tym podcaście. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górze,
A linka do, do odcinka wyślijcie pięciorgu znajomych.
których nie lubicie. Pozdrawiamy.
Skowron, Tomkowicz, Olbratowscy. To była historia dla dorosłych.